Cześć, Marko, z tej strony Sebastian. Dzisiaj nagrywamy odcinek, jest to Kubek Games. Oczywiście on nas nie słyszy, dlatego bo to jest taki serwer, na którym będziemy grać, będą dochodzić osoby. No i w ogóle w teamie, który chcę robić, to jest 5 osób, ja, Kubek Games i taki jeden. Dobra, przestań mnie bić. On nas nie słyszy, więc tak słabo. A my tu już zaczynamy przygodę. Tylko niech nie umiera. <laughs> Dobra, ja tu już lecę. Zbieram drewno. Cyk, cyk, cyk. No i to takie jakby... A, Kuba, mówiłem, nie umieraj. Dobra. To takie jakby inspirowaliśmy się takimi Wojanowicami. Oczywiście widzowie raczej nie mogą dołączyć na serwer, bo serwer będzie tylko taki do nagrywania. Mi się zdaje. Ale już nie wiem, jak tam Kubek zdecyduje. A my tu mamy jakiś, o kurde, ogromny cave. Ja bym tu jakieś itemki zrobił. A, dobra, cyk, cyk. Nie chciałbym umrzeć, od razu mówię. Nie byłoby fajnie, jakbym w pierwszym odcinku umarł. Ale dobra. Tutaj nie mamy epok, bo tu nagrywałem na przykład Manhunt. Jeśli nie widziałeś Manhuntu, to link do jego macie w opisie. A my już tu... Dobra, tym przepalę. My już tu zbieramy. Fajnie by było właśnie mieć diaksy w tym jeszcze odcinku. Ale nie wiem, jak nam los dopisze. Dobra. Jakieś żelazo. Coś. Na początek.
Też tu są, możecie zauważyć jakieś tam rzeczy, ale je nie możemy tykać, dlatego, bo one były w tamtych odcinkach. No dobra, ja już tu wezmę rzeczy. No i jak wam się taka seria spodoba, to myślę, że 4 lajki w górę i kolejny odcinek. Dobra, ja już... O kurde. Żelazo, żelazo, żelazo. Nie chce się. Nie. Bo on chce kreatywa. A my tu nie możemy używać. O, żelazo tu jest jeszcze. Dobra, dawajcie, wbijajcie do Kubka Games. Link macie w opisie na Discorda. Też link macie w opisie. Ja wam wszystko w opis daję. A po co się męczyć? Dobra. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzu, jak się może nazywać grupa, na której będą osoby. I na tej grupie będziemy robić różne zawody w typie kto szybciej zbierze diaksy lub jakieś tam rzeczy. Napiszcie, jak ta grupa ma się nazywać. To będzie w Minecrafcie, więc żeby to była jakaś minecraftowa nazwa, byłoby fajnie. Przypnę wam serduszko. Jak oczywiście napiszecie. Takie filmiki z tej serii chciałbym robić z 20 minutek. Nie no, 15. Nie wiem, ile teraz trwa. 5, dobra. Tu przepalę. Czekajcie, potrzebujemy trochę żelaza, cyk, tarcza. Tarcza. A dobra, zombiak się tu pali. Dobra, z łapki go dobijemy. Zdążymy?
O kurde. Nie. Dobra. Ja serio myślałam, że już umrę, ale dobra. Na szczęście tak się nie stało. Więc na tą chwilę mogę być bezpieczny. W kanionie. Nie. Dobra, w kanionie mu napisałem. Tutaj cyk. Tutaj cyk. I teraz się nie wywalić. O nie! Dobra, czekajcie. Niech wybuchnie. Nie będę się z nim użerać. A ja tu schodzę. Która klatka? 20. Czy wydostaniemy się stąd? Nie wiem, ale chyba jeszcze bym do końca nie wchodził. Tutaj bym pozbierał jeszcze te żelazo. Ale dużo to tu tego żelaza nie ma. Dobra, wchodzimy. O, rybka. Dobra. Nie będę tu jakichś speed bridge'ów robić. Nie będę też tryhardować. Bo zaraz będzie, że w szkole będą na mnie mówić: o nie, ten tryhard przyszedł do szkoły. Dobra, tylko teraz nie umrzeć. Mam jedno życzenie, nie umrzeć. A, w ogóle złoto było. Nie zauważyłem.
Ok. Ale że już domek? No dobra. Na tej kratce powinny być nawet diaksy. Ale czy będą? Zależy to tylko od mojego szczęścia. Aż muszę was zasmucić, bo szczęścia nie mam dobrego. Ja cię, diaksy. Nie gadaj, że tylko jeden. Mam diaksa. Dobra, jakoś dziwnie napisałam, ale raczej zrozumie. Achievementu nie było, bo... Czekajcie, schodzić. Bo jak robiliśmy różne challenge, to na tym serwerze, to wtedy miałem diaksy i... O kurde. Dobra. Diaksiki, proszę. Niech szczęście się do mnie uśmiechnie. Tak jak mówiłem, szczęścia nie mam. Więc raczej diaksika nie będzie. Widzowie, niestety chyba diaksika nie będzie. Ale za to złoto jest. Dobra, nie wiem, ile ten odcinek trwa. Dobra, już więcej się trochę stresuję wziąć tego złota. Więcej chyba cave'a mogę powiedzieć, że zobaczycie w kolejnym odcinku, jeśli będzie sporo łapek w górę, więc... No więc chyba widzimy się w kolejnym odcinku, tylko ja muszę wyjść. Nie zostawiajcie mnie z problemem wyjścia. Dobra, już widzę światło dzienne. Los się do mnie uśmiechnął. W sensie, no do nas. Może jakiś widz by mógł dołączyć. A może w ogóle widzowie będą dołączać. Kurde.
Dobra. Czy mamy tu... Wiecie, co ja zrobię? Dobra, już się boję spojrzeć, ile ten odcinek trwa, ale nie powinien trwać jakoś dużo. Myślę, że 15 minut może trwać. No dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. A ja już kończę. To widzimy się w kolejnym odcinku.